dwudziestego ósmego maja witam Państwa Artur Kisielewicz. Przed nami środowy magazyn miejski. Dzisiaj w wydaniu dodatkowe godziny biegania, a to Polska właśnie, sportowiec roku. Ośrodek Sportu i Rekreacji w ramach ogólnopolskiej akcji Biegam, bo lubię wprowadził dodatkowe godziny biegania.
Od marca na Stadionie Miejskim imienia Inowrocławskich Olimpijczyków przy ulicy Wierzbińskiego dwa trwa kolejna edycja ogólnopolskiej akcji Biegam, bo lubię. Zajęcia, które odbywają się co sobotę z trenerem lekkiej atletyki, stały się bardzo popularne. Ze względu na tak duże zainteresowanie akcją od dnia dwudziestego maja wprowadzona została dodatkowa godzina zajęć w tygodniu. Oprócz soboty biegacze mogą spotykać się także we wtorki w godzinach od osiemnastej do dziewiętnastej. W zajęciach, które odbywają się pod czujnym okiem trenera lekkiej atletyki, udział bierze około czterdziestu pięciu osób, które mogą sprawdzić swoje umiejętności biegowe, sprawnościowe, koordynacyjne oraz gimnastyczne. W obecnym sezonie biegowym treningom towarzyszą badania zdrowia przeprowadzane przez Stowarzyszenie Wzajemnej Pomocy Flandria. Osoby, które pojawiają się na stadionie, mogły już między innymi skorzystać z mierzenia ciśnienia z migotaniem przedsionków serca, pulsu i tkanki tłuszczowej, czy pomiaru saturacji krwi.
W przedszkolu Stokrotka odbyło się widowisko słowno-muzyczne zatytułowane A to Polska właśnie.
Podróż przez krainy i epoki od Tatr do morza, przez legendy o Lechu, Czechu i Rusie, Smoku Wawelskim, warszawskiej Syrence, na spotkaniu ze znanymi Polakami skończywszy. Tak można opisać widowisko słowno-muzyczne A to Polska właśnie w wykonaniu przedszkolaków z Rąbińskiej Stokrotki. Dzieci do udziału w niezwykłej lekcji patriotyzmu na żywo z humorem w tle zaprosiły rodziców, a także gości specjalnych, zastępcę prezydenta miasta Inowrocławia Wojciecha Piniewskiego i naczelnika Wydziału Oświaty, Kultury, Promocji i Sportu Magdalenę Kaiser. Przedstawienie jest częścią projektu edukacyjnego realizowanego przez przedszkole.
Wszystko jest to w ramach projektu, projektu, który realizujemy od dwóch lat w naszym przedszkolu. Projekt miał ten sam tytuł co przedstawienie, A to Polska właśnie. Jak tu we wstępie w przywitaniu powiedziałam, projekt jest wprowadzeniem dzieci, służy temu, żeby wprowadzić dziecko w świat wartości, wartości wspólnej dla środowiska, z którego to dziecko wyrasta i dla środowiska, w którym to dziecko żyje. On zawierał kilka takich etapów w sobie. Pierwszy etap to było poznanie tego, co najbliższe dziecku, czyli domu rodzinnego, tradycji rodzinnych, najbliższej ulicy, przedszkola, tego środowiska lokalnego. Potem były kolejne etapy, dochodziliśmy do rzeczy szerszych, czyli do rzeczy związanych z miastem, związanych z regionem, z tradycją region, regionalną, by następnie skończyć na Polsce jako ojczyźnie.
I praktycznie te wszystkie etapy odbyliśmy. No najwięcej tutaj rzeczywiście było w grupie dzieci sześcioletnich, dlatego że one są tutaj jak gdyby najbardziej predysponowane do przyjmowania tego typu informacji, tego typu wiedzy. W działania odnośnie projektu włączyli się wszyscy nauczyciele. Pani dyrektor bardzo chętnie wyrażała zgodę na wszelkie nasze propozycje związane z realizacją projektu, bo mieliśmy tutaj i gościliśmy rycerzy, i gościliśmy panie etnografki z kulturową, i gościliśmy tutaj panów z drukarni, gdzie wracaliśmy do początków piśmiennictwa. Dzieci mogły zobaczyć, jak się czerpie papier, jak, jak powstały pierwsze zapisy. Więc, więc gdzieś tam ten program obfitował w ileś tam dosyć takich bogatych, ciekawych, myślę, dla dzieci elementów.
W realizację tak dużego przedsięwzięcia artystycznego zaangażowała się cała społeczność przedszkolna.
Duże przedsięwzięcie. No najpierw powstał scenariusz. Powstał scenariusz, który powstał w ten sposób, żeby połączyć kolejne etapy. Brały udział w przedstawieniu wszystkie grupy wiekowe, więc i od tych dzieci trzyletnich po te dzieci sześcioletnie. Każda z grup, i tu ogromne podziękowania dla wszystkich pań nauczycielek. Nie byłoby dzisiejszego przedstawienia, gdyby nie wszystkie panie nauczycielki, które zechciały współpracować, które włączyły się w to przedsięwzięcie. Kwestia strojów, część strojów, część dekoracji to zakupy pani dyrektor. Spora część stroju to duże podziękowania kieruję w stronę rodziców, bo bez nich tak naprawdę też nie byłoby takiej oprawy tego przedstawienia, jaką mogli Państwo oglądać. Więc rodzice zapewnili nam też tutaj stroje dla dzieci. A potem no już próbujemy, bawimy się. Nie chciałabym, żeby to wyglądało tak sztampowo, żeby to nie była kolejna akademia ku czci. Nie chcieliśmy, żeby tak to wyglądało. Staraliśmy się zrobić to w sposób pogodny, zabawny, dostosowany do wieku dziecka. Bawimy się, mówimy o ojczyźnie, mówimy o Polsce, o regionie w sposób wesoły.
Prezydent Inowrocławia wyróżnił osoby zasłużone dla miejscowego sportu. Uroczystość odbyła się w sali kominkowej Urzędu Miasta.
Dariusz Sikora odebrał z rąk prezydenta Ryszarda Brejzy tytuł zasłużony dla sportu w Inowrocławiu. Sportowcem roku dwa tysiące trzynastego został Jędrzej Skłodowski, zawodnik Aeroklubu Kujawskiego. Uroczystość uhonorowania sportowców odbyła się w sali kominkowej ratusza. Oprócz wyróżnień przyznawanych za wielkie oddanie dla sportu, zaangażowanie i pasję sportową, a także aktywną działalność stowarzyszeń kultury fizycznej i osiąganych przez ich członków wysokich wyników sportowych, przyznano również stypendia sportowe. Otrzymali je tenisistka Julia Oczachowska, piłkarka Ewa Prałat, karateka Borys Pozorski i lekkoatleta Norbert Kobielski. Tegorocznym zasłużonym dla sportu został nauczyciel wychowania fizycznego w pierwszym L O, prezes Szkolnego Klubu Sportowego Kasprowicz i trener K S K Noteć Inowrocław.
Moje życie od zawsze związane było ze sportem. Już jako mały chłopak nic więcej nie robiłem, tylko grałem w piłkę, grałem w koszykówkę, grałem we wszystkie inne możliwe dyscypliny. Zresztą tak jak każdy mój rówieśnik w tym, w tym czasie, ponieważ no, wtedy nie było nic innego do roboty, nie było tylu programów telewizyjnych, nie było internetu i tych wszystkich innych mm, udogodnień, w związku z czym graliśmy w piłę, że tak powiem.
Później poszedłem do szkoły, zacząłem grać w koszykówkę. Już ta koszykówka bardziej jak gdyby stała się moją taką główną jak gdyby dziedziną, główną specjalnością. No i potem studia, wszystko związane z koszykówką. W międzyczasie kariera zawodniczka, zawodnicza może nie za długa i nie tak spektakularna, ale jednak była i to też jest fajna przygoda w moim życiu. No i dalej po studiach praca, najpierw na Rąbinie w szkole podstawowej numer pięć, potem już jako nauczyciel w moim pierwszym liceum imienia Jana Kasprowicza, w której zastąpiłem pana profesora Stefana Lewandowskiego, mojego zresztą wychowawcę i trenera. I teraz ja staram się w tej szkole w Kasprowiczu, w szkole, która jest od lat kojarzona z, właśnie z silnym ośrodkiem koszykówki, staram się robić dobrą robotę, jeżeli chodzi o sport, o koszykówkę.
Prezydent pogratulował również trenerowi Danielowi Gorczycy z inowrocławskiego klubu Kyokushin za zdobyte przez jego podopiecznych medale podczas dwudziestych ósmych Mistrzostw Europy Karate Kyokushin w Grecji. W spotkaniu uczestniczyła między innymi Aleksandra Witkowska, złota medalistka Mistrzostw Europy w karate.
Jest to na pewno wielkie przeżycie, zwłaszcza że przeciwniczki walczyły na bardzo wysokim poziomie, ale wróciłam do Polski i na pewno nie osiądę na laurach, tylko będę dalej ćwiczyć.
Był to komplet środowych informacji w magazynie miejskim. Dziękuję Państwu za spotkanie. Do zobaczenia.
W miniony weekend w hali widowiskowo-sportowej odbyła się tegoroczna edycja Inowrocławskiej Wystawy Gospodarczej. Tym razem swoją ofertę prezentowało ponad trzydziestu wystawców z miasta i najbliższego regionu z branży spożywczej, poligraficznej czy przemysłowej. Nie brakowało też stoisk dla ludzi lubiących sport. Na jednym z nich można było się dowiedzieć, czym jest crossfit.
No, crossfit jest to dyscyplina, która skupia na sobie bardzo wiele różnych, różnych innych dyscyplin, czyli w, są to gimnastyka, jest to trening ogólnorozwojowy, jest, jest to podnoszenie ciężarów, dwubój olimpijski, jest to praca z ketlem, czyli dzwonem rosyjskim i tak naprawdę no, z tego jest układany jakiś, jakiś program, który wygląda ciągle inaczej, codziennie są inne ćwiczenia, codziennie jest inny program, dostosowany pod każdego klienta, pod każdą osobę, czy to jest osoba początkująca, czy to jest osoba jakaś zaawansowana, jakiś czynny zawodnik. Są to treningi, które stosowane są dla ludzi, policjantów, wojskowych, egzaminy jakieś wszelkiego rodzaju do wojska, do policji przygotowujące. Też również właśnie bardzo dużo ludzi opiera się o, o trening crossfit, bo to jest bardzo, bardzo wszechstronne ćwiczenia i ogólnorozwojowe i poprawiające i wydolność, i y, siłę. Także, także naprawdę y, każdy może zacząć, nie ma żadnych przeciwwskazań. Jeżeli tylko każdy jest zdrowy z nas i nie, nie ma żadnych kontuzji, to, to, może, to może ćwiczyć i, i pod każdego te ćwiczenia są indywidualnie dobierane.
Zwiedzający mogli też skorzystać ze specjalnego masażu przeznaczonego dla pracowników biurowych.
Dzisiaj promowaliśmy właśnie masaż Worksite, było bardzo dużo chętnych, bardzo ogromne problemy ludzie mają z barkami, z ramionami, zwiększone napięcie mięśniowe. Masaż Worksite jest właśnie rozwiązaniem na wszystkie takie pro- problemy.
No właśnie, co się dzieje już, jeżeli takie ciało zostanie wymasowane właśnie tą techniką, to nie wiem, odpoczywa to ciało, co, co dalej?
Ciało odpoczywa, mięśnie są rozluźnione i ogólnie jak pacjent schodzi z takiego krzesła, od razu czuje, jakby zrzucił jakiś ciężar z barków. Także ulga jest natychmiastowa.
Długo trwa taki masaż?
Taki masaż trwa około dwudziestu minut, bo jest to masaż częściowy, dlatego dwadzieścia minut w zupełności wystarczy, żeby osiągnąć cel.
A proszę powiedzieć, jak z popularnością? Czy tutaj w naszym rejonie, w naszym mieście ludzie często korzystają z takich masaży, czy dopiero to raczkuje?
No zdecydowanie dopiero to raczkuje, bardzo mało znane tutaj jest. Osoby, które przechodzą, naprawdę patrzą, co to za nowość i chętnie też korzystają, chcą zobaczyć, wypróbować. Ale myślę, że z czasem tutaj się rozszerzy, bo w innych miastach jest to już bardzo popularne.
Tradycyjnie w ramach wystawy gospodarczej rozstrzygnięty został konkurs na najlepszy produkt roku. O ten zaszczytny tytuł rywalizowało trzynaście produktów. Kapituła konkursowa najwyżej oceniła Inowrocławiankę, czyli naturalną wodę mineralną wydobywaną w naszym mieście przez Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji.
Zadecydowały o tym walory smakowe, po pierwsze, wody Inowrocławianka, a po drugie możliwości związane z promocją naszego miasta i Kujaw. Te dwa elementy braliśmy pod uwagę jako równorzędne, które zadecydowały o tym, że woda, jaką od roku wydobywamy w Inowrocławiu i rozlewamy, uznana została za markowy produkt tamtego roku.
To dobrze się też wpisuje w charakter naszego miasta, bo mamy uzdrowiskowy produkt najwyższej klasy.
Oczywiście powiązanie z uzdrowiskowym charakterem, z lecznictwem jest tutaj bardzo wyraźne. Także wiele elementów składa się na to, że wodę Inowrocławiankę warto promować, a poprzez promocję wody Inowrocławianki promujemy również Inowrocław. Zresztą nieprzypadkowo nadaliśmy nazwę tej wodzie Inowrocławianka. Tak samo jak i pijalnia wód nosi nazwę również Inowrocławianka. Proszę Państwa, to wszystko to jest wynik świadomych takich decyzji podejmowanych przez nas.
Po to, aby promować Inowrocław. To jeszcze jeden z pomysłów, jaki konsekwentnie wdrażamy i będziemy wdrażali w życie, aby promować nasze miasto na zewnątrz, również na tym rynku gospodarczym, na rynku uzdrowiskowym. E, uzdrowiska miasta konkurują z sobą. My konkurujemy z innymi. W związku z tym, jak na razie osiągamy pod tym względem sukcesy, bo ilość osób przyjeżdżających w celach leczniczych do Inowrocławia z roku na rok rośnie. Ale to nas nie zadawala, nie uspokaja i nie usypia przede wszystkim. Walczyć trzeba nadal o rynek.
Inowrocławianka zdobyła nagrodę także w kategorii Najlepszy produkt spożywczy. To dla nas wielkie wyróżnienie, przyznał prezes spółki Stanisław Kowalewski.
Ten sukces to przede wszystkim praca ludzi, którzy przyczynili się zarówno do uruchomienia tej produkcji, jak i do powolnego wdrażania w sprzedaży. Cała praca, która polega na zdobywaniu nowych punktów sprzedaży, nowych punktów zbytu, nowych klientów. Cieszymy się, że jak do tej pory wszystkie opinie o naszej wodzie są pozytywne, bo jest ona rzeczywiście wodą o takim dosyć szczególnym charakterze, ma pewien lekki słonawy posmak, który jest na pierwszy rzut oka przede wszystkim wyczuwalny dla osób spożywających tą wodę. I myślę, że jej inne zalety wynikające z wysokiej mineralizacji, z zawartości jodków naturalnych, co jest dosyć rzadkim przypadkiem wśród wód mineralnych, no stawiają w kategorii tych wód bardzo ciekawych smakowo i pod kątem, że tak powiem, wpływu na pracę organów wewnętrznych, zwłaszcza gastrycznych. Także myślę, że oprócz samego produktu jako wody, która stanowi no, napój na gorące dni szczególnie, to ma również taki mm, pozytywny wpływ na nasz organizm. I mam nadzieję, że ten rynek powoli naszego zbytu będzie się rozszerzał, że dzięki tej nagrodzie właśnie staniemy się bardziej może znani, bo wszelkie próby dotarcia do klientów bezpośrednio bardzo często kończą się fiaskiem, bo ktoś tam mówi, a bo to cena, a bo to problemy z dystrybucją. Natomiast jeżeli produkt zostaje gdzieś tam zauważony, właśnie nawet na takiej konkursie czy w takiej wystawie jak nasza, to jest szansa, że może więcej osób po to sięgnie. Specjalnie wprowadziliśmy od niedawna taki sześciopak pakowany w opakowanie promujące i miasto, i jego walory uzdrowiskowe. On jest do nabycia i w, w pijalni Inowrocławiance, i w naszej kasie, jak również w kilku sklepach. Mam nadzieję, że stanie się takim flagowym produktem, który Szefowie lokalnych firm będą mogli wręczać zamiast długopisów czy innego rodzaju gadżetów, które do tej pory królowały w tego typu przedsięwzięciach.
Na wystawie nagrodzono też między innymi bajeczne desery pijalni wód palmiarni Inowrocławianka.
Bardzo się cieszymy z tego, że otrzymaliśmy dzisiaj to specjalne wyróżnienie. Tym bardziej, że tak jak słusznie pan zauważył, wpisaliśmy się, mam nadzieję, w obraz Solanek i obraz miasta Inowrocławia. A z tego, co tak szybciutko zdążyłem się zorientować, to jesteśmy najmłodszym obiektem, najmłodszej, najba-, najkrócej działającą firmą wśród dzisiejszych laureatów. To jest przede wszystkim zasługa tego, że powstał świetny obiekt w świetnym miejscu. No i ja tu muszę powiedzieć zdecydowanie, że to jest zasługa przede wszystkim pracowników, którzy tam pracują i przykładają się, mają serce do tego, co robią i mam nadzieję, że dobrze to wykonują i to mieszkańcy weryfikują.
A przyciągacie nie tylko wodą, bo oferta jest bardzo szeroka, prawda?
Przyciągamy wodą, która jest u nas, przyciągamy także tym, za co dostaliśmy dzisiaj specjalne wyróżnienie, czyli deserami. I tutaj od samego początku postawiliśmy przede wszystkim na jakość i naturalność tego produktu i mimo różnych e, zakusów, dostawców, e, trzymamy się tego, że towar ma być zawsze świeży, zawsze na naturalnych produktach i wykonywany na bieżąco. A że tego schodzi bardzo dużo, bardzo dużo, to bardzo dużo pracownicy muszą pracować i za to im serdecznie dziękuję.
Sobotni konkurs uświetnił występ kabaretu Słuchajcie.